Cześć, cześć, cześć. Słuchajcie, wczoraj mówiłem, że wyjedziemy o 11. A mamy 11 za 7 minut. Eliza.
O, ty sobie ładujesz chyba.
Tak, bo mam 10%.
No, więc zbieramy się i musimy wyjechać w przeciągu 7 minut stąd, bo wszyscy muszą być w Warszawie. Znaczy wszyscy, czyli ja i Eliza, ale tak naprawdę ja i Eliza jesteśmy jak wszyscy, nie Eliza?
Dokładnie.
Więc wstawanie. Ej, zobaczcie, jest tyle śniegu i pada jeszcze śnieg.
I tak nie przez Patryka, tylko po prostu.
Przecież będziemy jechać 100 lat.
Jeszcze nas zakopię w jakiejś wypie.
Ciekawe, gdzie ten piesio.
Na górze u Kasi w pokoju. Że nie ma Tak, chciałem zobaczyć, co zostało.
A on na pewno
Nie obudziłam, nie obudziłam wszystkich.
To jest grill u Gawrona, psy to kręcą w nie.
Boże, jaka śnieżna kraina. Patrzcie, a Kasia chodzi goła w szlafroku.
Szlafrok? No. Napisie. O.
Ale głupia. Nie, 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 nie. Cześć Kasia, było fajnie.
No.
<laughs> Dawaj łopaty.
No bo nie wyjedziemy, to jest pierwsze. Ma. A tu podać nie.
Patrzcie, ile jest śniegu.
Ale biały.
Ale biały pies biegnie. Patrzcie, ludziska, ile jest śniegu. Odśnieżaj, George. Dostaniesz w nagrodę soczystego buziaczka. To się liczy do kamery.
Razi.
Raz jest, że biało tak jest, nie?
Tak.
I tak ten w oczka.
A jaki masz kolor oczu?
No taki.
A to nie powinno cię razić, tylko ciemne oczy razi.
Przecież ma brązowe.
Ja mam różnie.
Nie, zielono, zielono jakieś.
Słuchajcie, jesteśmy już w samochodzie. O 17 mamy wyjazd na koncert pierwszy, a przydałoby się jeszcze kupić włosy dla Julki, które są chyba na Marywilskiej. Mam nadzieję, że jest otwarte, więc wracamy do Warszawy, pędzę od razu na Marywilską i wracam i na koncert. Udało się.
Udało się.
Nasi Hiroshi odśnieżyli i ruszamy w strasznie niebezpieczną podróż. Zobaczcie, i wracamy i patrzcie, jakaś śnieżna kraina snow. Ile jest, myślicie, połowa podróży za nami?
No, godzina została.
Połowa podróży. Przyjechaliśmy do Maka na śniadanko chyba, ale mam łeb wielki. Zimowa podróż, ale biało czuję się, jakbym jechał z rodzicami w góry.
Nie wyszło z tego.
Nagrywasz?
No.
Nie wiedziałem, co zamówić, więc wziąłem drwala. A wy co? Maka.
Patrzcie, jak żre. Jak się opycha. Coś normalnego by zjadł, a nie.
Wyszliśmy już z McDonalda i idziemy do samochodu, ale nie wychodź, bo jedzie samochód za tobą się rozjedzie. Chodźcie, kochani, idziemy do samochodu i wracamy do Warszawy. A szczerbaty!
O, jestem nagi.
Kochani, wjeżdżamy właśnie do Warszawy! Pu, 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 pu. Jesteśmy już w Warszawie, mega szybko zleciało. Właśnie zostaliśmy wypuszczeni. W śnieżnej Warszawie pada śnieg i idziemy do mieszkanka zostawić rzeczy i muszę jechać na Marywilską, jak mówiłem, albo i nie. Bo muszę kupić włosy dla Julki, spinki, gumki, te sprawy, bo jedziemy w trasę dzisiaj na koncert żugajski. Szybka przebiórka w domu, muszę też podrzucić coś z Saszan, bo będzie z nami. I jedziemy na Marywilską. Słuchajcie, jedziemy. Jest korek, pokaż korek. I trochę jestem zły, bo mam mało czasu, ale mam nadzieję, że szybko się zleci. Więc włączamy sobie świąteczne piosenki, słuchamy, śpiewamy i jedziemy. To jest moja najulubieńsza pogoda w zimę, czyli jest ładne niebo, ale już zaszło słońce i jest tak, wiecie, jeszcze jasno, ale nie do końca. I jest śnieżek wszędzie, pięknie to wygląda. Sztorc. Trochę nie widać, bo coś się stało z oknem przez zimność, ale zobaczcie, jest Marywilska 44, choineczka stoi i idziemy. Nie wiem w ogóle, gdzie mam iść, bo ta hala jest taka wielka. Ale mam włosy, bierzemy. Zapomniałem, że tu można kupować tylko gotówką, a nie mam gotówki, tylko telefon przy sobie.
No i czekamy.
Jest Euronet, próbuję wypłacić, ale nie wiem, czy się uda. Nie ma jakości, ale to jest nieważne w tym momencie. Kupiliśmy włosy, czerwone i zielone, bo takie chcieliśmy z Julką. Spotkaliśmy też czerwoną damę i szukamy jeszcze wsówek i idziemy stąd. Zobaczcie, ile lampków.
No. Tak.
Kupiliśmy włosy, gumki, wsówki i patrzcie, jeszcze w ogóle znalazłem lampki. Takie mini, myślę, żeby wpleść je w warkocz Julki, nie wiem, czy się uda, ale możemy spróbować.
Słuchajcie, nagram wam. Zrobimy tak, o, że <laughs> poszliśmy w złym kierunku. I teraz musimy zawracać, bo poszliśmy oczywiście od tamtej strony, ale ja nie o tym chcę wam pokazać to, że jak Patryk się śpieszy, to zawsze zapierniczka i patrzcie, jak to wygląda. Że ja jestem tu, a on jest tam.
Jakimś cudem udało nam się wyjść z galerii. Teraz pędzę szybko do domu, spakować się, zabrać wszystko na koncert i jedziemy.
Czemu zasłaniasz ręką?
Bo to nie mój profil, nienawidzę go.
Nie widać tego prawie.
Żeby się spakować, za godzinę i 10 minut muszę być na zbiórce. Więc mam nadzieję, że zdążę, bo do domu mam jakieś pół godziny niecałe, więc... Nara!
Cześć, cześć, cześć! Ada już sobie idzie, a ja jadę do domu. Z racji na to, że mam bardzo mało czasu, pędzę do mieszkania już, to odezwę się do was pewnie w busie dopiero. Okej, ludziska. Spakowałem się. Zamawiam sobie już powoli Ubera i jadę na zbiórkę, a potem do Krakowa, więc jednak miałem chwilkę, żeby wam coś powiedzieć, także teraz pewnie się widzimy w busie. Czekam już na Ubera wśród śniegu, który dosłownie podjeżdża. Dosłownie teraz. Więc let's go. Jesteśmy w połowie drogi? Czy nie?
No, powiedzmy.
I zatrzymaliśmy się na przerwę do Maka, ale jest strasznie ciemno, więc
Jesteśmy w Mediolanie.
taka sprawa. Jestem już w hotelu, szukam. O, tu jest mój pokój. Gdzie się włącza? Udało mi się włączyć światło. Zrobię teraz room hotel, room tour. Łazienka, very nice. Dlaczego tu się nie świeci światło? Fajno. Good. Słuchajcie, minęło trochę czasu. Ja się umyłem, trochę zmontowałem film i leżę sobie teraz w łóżku, przeglądam telefon i kładę się spać, bo jutro rano pobudka, więc tak by to wyglądało. Jutro zobaczcie, jak wygląda koncert, jak to wszystko wygląda z kulisów. No nieważne. Także ja idę spać, życzę wam miłej nocy i cześć. Zostawiajcie łapki w górkę i suby.